Roku istnienia naszej szkoły, a dużo mamy. Wielki namiot, pod którym są przepyszne ciasta, kawa, herbata, napoje, bigos, grochówka, opodal stoją grille. Zapraszam do konsumpcji. Jak widać, stoją wozy, wóz strażacki, dwa wozy strażackie, dwa wozy wojskowe. Przy bramce naprzeciwko mnie rozstawieni są ratownicy, będą mieli taką chwilę, aby skupić Państwa uwagę, ale o tym będę mówiła w trakcie.
To zabawa, oj nie byle jaka, kiedy przedszkolaki tańczą krakowiaka.
Taniec. Głowa, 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 taniec.
Naszych przyjaciół tutaj bardzo dziękuję panu Kosińskiemu, który tę bryczkę do nas przywiózł.
Pełnie za darmo, czyli za dwa uśmiechy. Wszyscy dajemy w dół. Za chwilę będziecie podnosić do góry. Jeszcze kiedyś do was wrócimy.
Zapraszamy!
Of life, get ready, set, fly high above the fear.
Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se te prego, ai, ai, se te prego.
To, co mam, to, co się zdarzyło nam, to pachnący chlebem dom, z roześmianą buzią twą.
To, co mam, to, co się zdarzyło nam, twój policzek, kiedy mróz, na pierzynie wielki luz. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się...